Rozmawiamy z wybranką serca naszego dzisiejszego jubilata. Powiedz nam, jak podobała Ci się dzisiejsza bitwa?
No była bardzo dobra, naprawdę mi się podobała, super, super zawodnicy, ekstra było.
A na który koncert czekasz najbardziej? No, z tego co się pewnie domyślę, pewnie na męża, co?
Na męża, żebyś wiedział, tak, dla fusa, czekam.
Dobra, a teraz takie pytanko, czy jakaś bitwa najbardziej Ci się dzisiaj podobała?
Półfinały.
A DZ, odpadłeś w grupie, co?
Jeszcze raz?
Odpadłeś w grupie?
No odpadłem w grupie, ale...
Już tam nie filozofuj.
Dobra, dobra, Tombuś. Mieliśmy bardzo dobre walki z Filipkiem, naprawdę bardzo zadowalająca, jeśli będzie to do zobaczenia. Ja ogólnie nie staram się gdzieś wybić dalej, ale pokazać chociaż, że zasługuję na TWBW i mam nadzieję, że za rok podołam.
Wiesz co, według naprawdę wielu głosów, które słyszę wokoło, niektórzy mówią, że no żałują, że nie doszedłeś do finału. Czy według ciebie reprezentowałeś taki poziom?
Wiesz co, mi się wydaje, że poziom był bardzo wyrównany, bo mój problem polegał na tym, że składałem punchline, a potem próbowałem nadrobić flow i stylowo, tak? I jeśli to się pojawiło, to wtedy traciłem na punchach i to było po prostu bardzo ciężkie. A z tej kwestii jeszcze, że chciałem zawalczyć, chciałem dojść do tego półfinału, powalczyć sobie z Filipkiem i myślę, że walka z Filipkiem była naprawdę bardzo wyrównana, ale w dogrywce zasłużenie mnie zjadł.
Dobra. Która walka wieczoru najbardziej ci się podobała?
No oczywiste, że Player i... Daj mi Majka. Oczywiste, że Player i Filipek, bo to była walka, która... Player, powiem ci szczerze do kamery, że rozjebałeś lepiej niż w walce z Greenem, pomimo też, że przegrałeś. Pozdro.
Dobra, czekasz na jakiś koncert najbardziej dzisiaj?
Wiesz co, bardzo chcę posłuchać Kłeby i Tomba. Z racji tego, że z Tombem dzisiaj naprawdę bardzo fajnie się popłynęło, a Kłebę znam już od dawna, poznaliśmy się na LRF-ie i naprawdę bardzo.
Dobra, dzięki ci za wywiad, pozdro dla Raciąża.
Dziękuję, pozdro dla Ciechanowa. Fajna bitewka. Ładne jest.